Cześć, siemanko ludzi, ja jestem zły Maciek, to jest WarZ, pierwszy odcinek serii WarZ. I oczywiście tutaj, jak widzicie na czacie, że zostałem przeteleportowany do lokacji safe z powodu szybkiego przełączenia między serwerami. Ja musiałem się, znaczy nie ja się przełączyłem, tylko automatycznie gra mnie przełączyła, bo musiałem zmienić ustawienie grafiki. Więc widzę, że tutaj mamy coś, mamy jakieś kontener. Ogólnie powiem tak, w tę grę, znaczy tę grę kupiłem dzisiaj, ściągnąłem dzisiaj i grałem, nie wiem, jakieś na przykład z pół godziny. Grałem z pół godziny, <coughs> przyszły zombiaki i dupa, i zjadłem je zombiaki, bo nie wiedziałem, co robić. <laughs> No tak. Ale zapoznałem się przynajmniej ogólnie z interfejsem i z całą grą. Znaczy no nie z całą, ale okej. Więc tutaj... Ogólnie ja nie wiem, co ja będę robił w tej grze. Znaczy, <laughs> no będę próbował przetrwać, no powiedzmy sobie szczerze. Ale jeśli ktoś posiada tę grę i będzie chciał na przykład ze mną grać, przetrwać któryś tam dzień, czy nawet przetrwać cały czas, to spoko. Nie ma żadnego problemu, możecie do mnie pisać. I okej, nie znam i od razu możecie mnie nazwać noobem, noobkiem w tej grze, bo po prostu nie wiem, co trzeba robić, żeby dobrze grać, bo ja nigdy, no podkreślam, że nigdy w takie gry nie grałem, w takie survivalowe i nie mam pojęcia, jak przetrwać. <laughs> Pewnie wiecie, instynkt człowieka, by w realu, <clears throat> na żywo, no jakoś bym sobie tam poradził sobie. Ale jeśli chodzi o grę, no to to jest troszkę inaczej, więc no... Więc wiecie. No, w każdym razie postaram się jakoś przetrwać. No, postaram się zbierać itemy. Wiem, że tutaj, no, tu to można sobie przełączać widok między okami, widok między okami a plecami. Więc teraz jesteśmy w okach. Często będę zoomował, dopóki nie zdobędę latarki. Nie latarki, kurczę. Binoculars. Nie pamiętam, jak to się po polsku nazywało. Lornetka, po prostu. O. Więc tutaj się będę zbliżał powoli do, jak widzicie, do jakiegoś... O! Chyba widzę. A nie, dobra. Tu się zbliżam do jakiegoś miejsca, gdzie prawdopodobnie znalazłbym coś ciekawego, ale z drugiej strony mam nadzieję, że nic mnie nikogo nie zastanę. A tym bardziej, że jestem bardzo nieufny, jeśli chodzi o ludzi.
No bo tam zombiaki to wiadomo, że mnie zaatakują, ale nigdy, nigdy nie zaufam ludziom, którzy grają. Okej, tu już trzeba będzie się chować. Snikować. Oho, widzę coś fajnego. <gasps> Koton! O kurde. Zombie. O kurde, nie, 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 nie podchodź tu. Kurde, ja to widzę katanę, o Boże. No dawaj. Ja pierdzielę. Kurde no. O nie! Holy shit! Au. Kurde. Lej ją, no lej! Kurde, biją. Biją! Kurde! Umrę zaraz. O Boże. Mam jakieś 4% zarażenia. Chyba. O nie. To by było fajne, jakbym tak sfailował. Okej, zabiłem ją. Spoko. Tu widzę, że ktoś dostał bana. Jakiś Reizo tank. Jezus Maria, mam kata. Dwie... Okej. Okej, okej. Wow, baseballa mam, ale nie, wolę katanę. Wiecie co? Wolę katanę. I teraz tak, i... Okej, mam katanę, już mam, spoko. Co to jest? Dobra, nie będę... Wow! Wow! Oho, chyba mnie... O kurde. O ja pierdzielę! O kurde! Wow, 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 wow. O ja pierdzielę. Wow, ale ta katana jest niezła. Ej, naprawdę, naprawdę katana jest mocniejsza niż latarka? Nie no, na pewno nie, no głupie pytanie, naprawdę głupie. Ale spoko. A takie ubranie wybrałem dlatego, że łatwo się wtopić w teren. I okej. Znalazłem, nie wiem co to jest. Nie wiem co to jest. Mini Saints. Pewnie jakieś chipsy czy coś takiego. Mam bandaż, ale nie będę tego używał. No co wy. Nie będę tego używał jak na razie. I z kataną będę chodził i dobra. Jak na razie będę próbował zabijać te zombiaki, ale tak powolutku, powolutku. Chodź, chodź, chodź. Wow, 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 wow. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Mocny gościu. Fajną koszulę masz. Fajna koszula. Okej. I okej. Teraz się będę próbował snikować i może tutaj coś znajdę. I oczywiście wiecie, tutaj mamy zombiaki, zarówno zombiaki, jak i ludzi. A ludzie, tak jak właśnie wtedy chciałem powiedzieć, ale niestety zombiak mnie zagadał. Widać mnie? No niestety plecak widać, no ale trudno. Teraz wam powiem.
Do the voice thing. A dobra. No tam czat, nie, czatu nie musicie czytać. Co miałem powiedzieć? Że nie za bardzo ufam ludziom, no bo no, <laughs> no nie wiem, jakby to powiedzieć. No po prostu. Wow. Oho, widzę, że słyszę, że ktoś mnie goni. Albo mi się zdaje, okej. Mamy czekoladkę. O Boże. O Boże. Ale mam szczęście. Chyba. No, mam nadzieję, że to jest szczęście. Mam nadzieję, że to jest szczęście. No i po prostu nie ufam ludziom, bo tam, tak wam wspomnę. Ła, ale to fajnie wygląda. O kurde. Aha, mam dwa amunicji, okej. Nie ufam ludziom, bo grałem w MineZ, a MineZ to jest taki, no tak, takie serwery polegające na właśnie przetrwaniu między zombiakami i ludźmi, którym nie można ufać. Dlatego ja nie ufam, bo w MineZ miałem takie sytuacje, że pokazywało się ten znak, wiecie, ten znak taki, że niby się bronić mieczem, że to jest znak pokoju tak zwany, a oczywiście on, gościu też pokazał, ale potem od tyłu mnie zaatakował, więc no, <laughs> ha, no przepraszam bardzo. Ale takim ludziom to ja ufać już nie będę. Zaufałem, przejechałem się i do widzenia. Okej, teraz ja będę próbował zabić te zombiaki, bo widzę, że tutaj exp mnie leci. I z tego, co widziałem w menu, exp... O, wow, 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 o kurde, o kurde, o Boże, Jezus Maria, ła! Bandaż! Używaj, o Boże. Chyba będę musiał zmarnować kulę. O Boże, jeszcze jeden tam biegnie. Ja pierdzielę, ja zaraz umrę. Bo widziałem, że tutaj exp leci. I za expa można jakieś skille zrobić, więc spoko, to mi się podoba. Jakieś fajne skille, okej, okej. I będę próbował nie ginąć. Ale kurde, jaki mocny gościu. Okej, 5 expa. Można tu jakoś sprawdzić, ile się ma expa? Survived, 1 minute. 6 kilo. Wow, czy mi się zdaje, że czy ktoś biegnie?
O, można skakać, no tak, zapomniałem. Okej, więc tutaj... Chociaż bez sensu, bo i tak te zombiaki się tutaj respawnują. Ale okej, no dobra. Mamy jakieś 15%. Życia mam tylko nogi. 15% mam zarażenia pewnie. To jest pewnie zarażenie. Infected. Co mi się nie za bardzo podoba, no ale będę musiał teraz znaleźć... Dobra. Mamy dwie chocolate barsy, więc sobie zjem jedną. Eat. Więc to teraz sprawdziłem i widzę, że nie pomogło w tym. No tam widzę, że ktoś leży, ale nie. Nie podejdę do tego, bo wiem, że to wstanie. I no dobra. Więc w samochodach też czasami można coś... Więc będę musiał... Tam jeszcze są jakieś samochody. Okej, idę tam. Ale najlepiej będę szedł z bronią, żeby ktoś się zbliży. No, żeby ktoś, kto się zbliży, wiedział, że jestem bardziej niebezpieczny. No, że jestem bardziej niebezpieczny. Coś tam leży? Ej, coś tu leży. Naprawdę coś tu leży. Oj. Oj. Okej. Ja nic... Oho, słyszałem strzał. Wy pewnie nie słyszeliście, ale ja słyszałem. Ale bardzo daleko. Słychać było, że bardzo daleko, ale jednak słyszałem, więc widać, że ludzie się tu jednak zabijają. Sprawdzę w ogóle, gdzie ja jestem. Aha, jestem tutaj. Tutaj jestem. Frosty Pines Resort Town. Aha, ja jeszcze w mieście nie byłem, bo miasto jest tam, ale do miasta nie wiem, czy się pchać. I ogólnie możecie mi dać jakieś porady, jeśli gracie w tę grę albo w DayZ, no to pewnie są... Wow, kto to? O kurde. Jeszcze jeśli gracie albo wiecie, jak przetrwać... O! Ej, jak ja mam się tutaj dostać? Chyba... Ej no! Ej no! Co to jest? Czyżby to były painkillersy? Ej, jeśli to są painkillersy, to ja się po prostu zabiję, jeśli tego nie wezmę. Tylko zupa. No ale dobra, lepsze to niż nic. Przynajmniej z głodu nie umrzemy. Możecie mi dawać jakieś porady, co mam robić, czy mam jednak się zakumplować z ludźmi, czy nie. Chociaż dziwnie by było na... Wiecie, jeśli ja gram sam i nie nagrywam, no to wtedy mogę grać inaczej, no bo wtedy wiecie, mogę sobie stać, czekać, aż ktoś przyjdzie, czy coś, a tutaj muszę coś robić, no dobra. <laughs> Dobra, więc teraz idziemy do miasta, ale jednak nie będę szedł. Nie będę szedł tak, wiecie. Coś mi się zdaje, że... A nie, to zombiak. <gasps> Zaraz, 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 ktoś się tam...
A nie, to zombiak. Gdzieś biegnie, ale dziwnie się zachowuje. Tak jakby kogoś gonił. A nie, dobra, wszystko jest w porządku. No i okej. Troszkę mi przeszkadza to okienko z Mirillisa z tymi FPS-ami, bo jest dokładnie w tym samym miejscu, gdzie są ikonki, że zombie mnie słyszą albo widzą. Tutaj jak widzicie, górny prawy róg. Wow, coś mi się zawiesiło. Co jest? Okej, już jestem. Nie wiem, czemu mnie wyjebało z serwera. I kurde, jestem w zupełnie innym miejscu. A nie, no dobra, wiem, gdzie jestem. Ale nie wiem, czemu mnie wyjebało. Przecież ja nic takiego nie robiłem. Myślałem, że mnie zbanowali, co by było naprawdę śmieszne. No ale co, ja sobie tylko chodzę jak każdy inny człowiek w tej grze. I przez to, kurde, straciłem wątek. No dobra, no nieważne, no mam nadzieję, że mnie tak nie będzie wyjebywać ciągle z tych serwerów. Może to po prostu wina, nie wiem, niestabilnych serwerów, czy może internet mi zanikł przez chwilę, no nie wiem, no nie wiem, no. W każdym razie okej. Idziemy do tego miasta. Jeśli dobrze w ogóle idę. Dobra, schowam się w krzaki i sprawdzę. Tak, idziemy dobrze, idziemy w dobrą stronę. Jak na razie na horyzoncie nie widzę żadnego człowieka. Co mi się podoba. No i okej. No to sobie pójdę środkiem ulicy i mam nadzieję, że żaden snajper mnie nie zabije. W poprzedniej grze, znaczy tam gdzie grałem, wiecie, przez te pół godziny. Aha, coś tam stoi. Zombiaki? Zombiaki. Czasami, znaczy, nie, inaczej, co ja miałem powiedzieć, że w tej poprzedniej grze, jak sobie tak grałem testowo tak jakby, to znaczy nie spotkałem, tylko widziałem, jak gościu, była wtedy noc i widziałem, jak gościu, zauważyłem latarkę z daleka, i gościu biegł w moją stronę, <clears throat> to ja się schowałem się w krzaki, położyłem się i go obserwowałem. On się tak rozglądał, przyszedł dokładnie w miejsce, w którym zniknąłem tak jakby, rozglądał się, stał właśnie na drodze, chyba nawet tam gdzie jest ten piasek, gdzie jest ten znak. Chyba w tamtym miejscu, schodził z tamtej górki, teraz pamiętam, bo tu jest to jezioro i teraz pamiętam właśnie. I chciałem się tam dostać do tamtego czegoś, ale nie dało się przepłynąć. No tak, i się schowałem, no, położyłem się tak jak teraz. <clears throat> Do takich trochę większych krzaków. O, kogoś tam widzę? Nie. Do takich trochę większych krzaków. I się tak rozglądał, rozglądał. Nie wiem, czy coś napisał, czy nie, bo nie zwróciłem na to uwagi. No i sobie poszedł, ale takie dziwne wrażenie Takie dziwne wrażenie miałem, że gościu chce mnie zabić, <laughs> albo chce się ze mną zaprzyjaźnić. Ale to jest właśnie to jest właśnie fajne w takich grach, że nigdy nie wiadomo co się stanie. Kurde, ja już tu byłem. Aha, dobra, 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 spoko, spoko, spoko. Że nigdy nie wiadomo, co się stanie, jak się spotka człowieka. Czy będzie on przyjazny, czy będzie on taki, że będzie chciał zabić i okraść z lutu. No wiecie. Nigdy nic nie wiadomo, dlatego ja nie ufam. Już któryś raz z kolei mówię, wiem, ale ja po prostu nie ufam ludziom w grach. Znaczy no w Warzy nie ufam, no powiedzmy sobie szczerze, w Warzy. Ale... Aha, okej, to tylko cień. Ale... Teraz idziemy do miasta i tutaj prawdopodobnie byłby ktoś, bo tu jest troszkę ludzi. Troszkę ludzi jest. I tutaj mógłbym kogoś spotkać, ale nie za bardzo mam na to ochotę, wiecie. I okej, teraz będę tak. Po pierwsze wolałbym, żeby była noc, bo wtedy mógłbym się bardziej ukryć przed ludźmi, bo zombiaki chyba nie jest... To nie, chyba nie ma znaczenia... O, ktoś tam ktoś wpierdziela. A nie, to zombiak. Chyba. Chyba zombiak. No dobra. Że ktoś tam coś wpierdziela... Co ja mówię? Co ja mówiłem? Aha, że zombiaki chyba nie ma znaczenia, czy zombiaki są w nocy, czy w dzień. Chyba widzą tak samo. Nie wiem, nie mam pojęcia. Możecie mi powiedzieć w komentarzach. No dobra, jesteśmy już w mieście praktycznie. I tutaj widzę same zombiaki jak na razie. Które nigdzie, w żadną stronę się nie patrzą tak, aby miał jakieś podejrzenia, że ktoś gdzieś jest. Dobra, tu w samochodzie nic nie ma. Zaraz się wpieprzymy do tego budynku. Oho, mamy latarkę. No latarka nie jest mi za bardzo potrzebna, więc sobie odpuszczę. Aha, to jest ten... Oho, co my tu mamy? Wow! Helmet! Przyda się. Flashlight mi się nie przyda, ale o, helmet mi się przyda. O, podoba mi się. Podoba mi się. Tutaj coś mamy? Nie, okej. No to idziemy dalej. <clears throat> Ta gra nie ma takiej rewelacyjnej grafiki, ale i dziwię się, dlaczego mi tak muli. Znaczy, <laughs> no nie, nie muli mi w ogóle, ale mam 24 klatki na sekundę, a zwykle w grach mam po prostu 60. Czy tam 30, nie no, raczej 60.
Słyszałem zombiaka. Nie podoba mi się. Nie podoba mi się to. A ciekaw jestem, czy takie coś, czy takie coś człowiek ustawia? Zombiak, okej. Czy takie blokady człowiek może ustawić? Nie no, raczej nie, bo wtedy by człowiek nie wyszedł. Znaczy człowiek w sensie gracz, co nie? Nie, że człowiek w realu, bo wiem, że człowiek w realu może. Flash hider, okej. Oho, oho, biegnie, biegnie do mnie. Biegnie do mnie i właśnie wiem, gdzie on wejdzie. O kurde! Wow, już tutaj będzie chciał wejść. A trafię go tak? Wow, już myślałem, że się zaciąłem. Okej, on się zaciął, więc jesteśmy bezpieczni tak jakby. I co ja znalazłem? Co ja znalazłem? Flash hider. Co to jest? No okej, no nie wiem. Jesteś? Jesteś tu? Okej. Więc stój tam sobie spokojnie, ja tu jeszcze sobie sprawdzę, co tu mamy. Tu nic nie mamy. Fajnie by było, jakbym coś... Aha, woda, okej. Woda, czyli soda. Okej. Napiliśmy się. Właściwie nie wiem, w którym momencie... O kurde! O, się wystraszyłem. Nie wiem, w którym momencie miałbym... What? Call for help? Jakie call for help? Ja nigdy... Ja nie wołałem... No dobra, dobra. Nieważne. Dobra, spróbuję zabić tego zombiaka, ale jeśli zginę, to to będzie koniec odcinka. <laughs> No. Tak myślę, że tak do pół godziny, 20 minut, pół godziny, tak mogą trwać odcinki. Chyba że chcecie dłuższe, no ale no nie wiem, czy by się wam chciało oglądać aż 40 minut na przykład. Wow, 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 wow. Jak mnie zabije, będzie niedobrze. No giń, szmato! Jest. 5 expa. O właśnie, jeszcze jeśli chodzi o ten exp, to ja się zastanawiam właśnie... Ja się właśnie zastanawiam, czy ten exp jak się zginie, znaczy czy inaczej, czy ten exp jest dodany do osoby, znaczy do osoby z tego mojego tutaj, czy do ogólnie do jakiego, do, nie, no nie, głupie pytanie. Odwołuję pytanie, bo na pewno do osoby, do postaci. Okej. Nie chcę się z nią bić, więc pójdę sobie tutaj. Mamy czekoladkę.
Okej, znalazłem czekoladkę. Podoba mi się. I co my tu mamy? Instant oatmeal. Czyli błyskawiczne coś tam. Znaczy, danie błyskawiczne, no po prostu danie błyskawiczne. Tutaj nic nie ma, a powinna być przynajmniej woda. Wow! Zombiak! Wow! Powinna być przynajmniej woda. Okej, mamy tylko jednego zombiaka. Ryzykować czy nie? A, zaryzykuję. Jeszcze tutaj zobaczę, czy tutaj coś ciekawego jest. Nie ma nic. Tamta mnie nie... Dobra, jak mnie nie widzi, no to nie będę atakował. Wow, bag of chips. Mamy chipsy! Mamy chipsy! Kurde, mam 39% tej choroby. I to mi się nie za bardzo podoba. Bo ciekaw jestem, czy ja się zmienię w zombiaka, czy po prostu moje ciało będzie leżeć, jak zginę oczywiście. Wow, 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 wow. Okej, już. O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, kurde! Jezus Maria! O Boże! Ktoś tu jest! Gonili kogoś! O Matko Boska! Matko Boska, Świętokrzyska! Boże! Jezu! O ja pierdzielę! O kurde! O Boże! Masakra! Jezus Maria! <laughs> O, ja stąd uciekam! <laughs> O nie, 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 nie. Oj, mam nadzieję, że... O kurde, jeszcze jeden zombiak wstaje, no kurde! Ja pierdzielę. Ale widzę, że tutaj kogoś gonili. Ewidentnie kogoś gonili, więc ktoś tutaj był i pozabierał mi wszystkie itemy. Dobra, ja biegnę i nie mam zamiaru się odwracać, chociaż... Ło kurde, patrzcie na to. Normalnie horda zombiaków na jednego człowieka. No patrzcie, jakie wygłodniałe debile. O kurde, skończył mi się sprint. Nie podoba mi się. O kurwa, nie podoba mi się to. Dobra, chodź tu. Dobra. Wiecie co? Wiecie co? Chociaż uciekam, uciekam, uciekam. O Boże. Wiecie co? Mam swój honor. Mam swój honor, nie będę uciekał. Chodźcie tu. Chodźcie tu do mnie. Zaraz ja was zjem na kolację. Nie stanę się waszym obiadkiem. Proszę bardzo, chodźcie tutaj. Chodź tutaj. Chodź tutaj, szmaciarzu jeden. No dawaj, dawaj. Boisz się mnie? Boisz się mnie? Dawaj, dawaj, dawaj. Chodź tu, chodź tu. Jep, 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 jep. Jest! Okej, wiecie co? Tym przyjaznym, bardzo przyjaznym, tą przyjazną, no, sytuacją zakończymy ten odcinek i mam nadzieję, że wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a chcecie WarZ, chcecie inne filmiki. Dajcie łapkę w górę. Na razie.